Proponowane zmiany w prawie oświatowym, a w szczególności zwiększenie kompetencji kuratorów, budzą bardzo wiele emocji w ostatnim czasie. Jedno ze stanowisk przyjęte przez Zgromadzenie Ogólne Związku Powiatów Polskich dotyczy właśnie tego tematu.
Samorządy miały, mają i chcą mieć wpływ na to, co oświata proponuje, co się proponuje w oświacie. Rzecz polega na tym, że szkoły, które prowadzimy jako samorządy, zostały doinwestowane. Zainteresowani jesteśmy, tak jak nasi mieszkańcy, jakością kształcenia. Żeby ta jakość była na odpowiednim poziomie, musimy mieć wpływ. Musimy mieć wpływ na to, kto kieruje szkołą, w jaki sposób nauczyciele są dokształcani. Musimy też mieć wpływ na to, jak szkoła prowadzi swoją działalność, szczególnie ze środowiskiem zewnętrznym. Absolutnie nie jest dopuszczalne, żeby samorząd finansował różne rozwiązania, a nie miał wpływu, kto będzie tą szkołą zarządzał. Spotykamy się na co dzień z mieszkańcami, oni interesują się, czy tam jest dobry poziom, czy tam są dobre wyniki nauczania, czy są dobrze przygotowani do wykonywania zawodu. Musimy mieć na to po prostu wpływ. To nie da się inaczej zrobić. Ja cały czas podkreślam, nie ma tygodnia, żebym z dyrektorami nie rozmawiał na temat problemów w szkołach i finansowaniu różnych projektów, bo też współfinansujemy projekty. Wyobrażam sobie, jak kuratorium, mając jakąś tam, powiedzmy, obsadę, jest w stanie ze wszystkimi szkołami w terenie rozmawiać raz w tygodniu. To jest niemożliwe. A te problemy są na bieżąco, więc nie wiem, po co w ogóle zmieniać. Uważam, że jeszcze trzeba więcej dać możliwości oddziaływania samorządom na szkoły. Jeżeli ludzie będą zainteresowani oświatą czym więcej, tym będą lepsze efekty. No to nie da się zaprogramować z góry, jak to ma wyglądać. To musi być szkielet, pewien schemat, a resztę dać autonomię szkołom, samorządom, żeby to oświatę kształtowało.
Czy te pomysły, plany to po prostu centralizacja szkół?
To jest ogólna centralizacja i to się nie może udać, jeżeli mówimy o państwie obywatelskim. Jeżeli mówimy, że mieszkańcy mają mieć wpływ, to oni muszą czuć ten wpływ. Natomiast jeżeli się programuje coś z góry, będzie sprzeciw. Jest to wbrew konstytucji, przecież mamy zapis, że rozwijamy się w sposób zdecentralizowany i trzeba do tego wrócić, tego przestrzegać, dać sobie spokój z tą centralizacją, bo to nic dobrego ani w oświacie, ani w innych aspektach nie zrobi. Te rozwiązania nie udadzą się i będziemy wracać z powrotem do decentralizacji, tylko stracimy niepotrzebnie czas.
Jaki wobec tego będzie kolejny krok powiatów?
My chcemy dialogu i chcemy przekonać do naszych racji, bo one się wydają oczywiste i liczymy na dialog w Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, bo to nie chodzi o to, żebyśmy coś narzucili, dlatego że decyzje są w rządzie, są w Sejmie i w Senacie, natomiast uważam, że rozsądni partnerzy ze sobą rozmawiają i wysłuchują argumentów. I uważam, że przede wszystkim trzeba słuchać argumentów środowisk szkolnych, trzeba słuchać argumentów rodziców, jak oni widzą te szkoły, tak, czy oni na pewno oczekują decentralizacji, czy jednak chcą mieć bezpośredni wpływ na te szkoły i chcą rozmawiać z samorządami, z tymi, którzy doprowadzą. W związku z tym my będziemy na Komisjach Wspólnych Rządu Samorządu rozmawiali. My musimy walczyć o to, o co proszą nas mieszkańcy. Oni chcą, żebyśmy byli upodmiotowieni, żebyśmy mieli większy wpływ jako samorząd.
Jakie są główne założenia stanowiska Związku Powiatów Polskich?
Celem stanowiska Zgromadzenia Ogólnego jest obrona pozycji jednostek samorządu terytorialnego w kontekście funkcjonowania oświaty. Tej pozycji, która poprzez projektowane przez Ministerstwo Edukacji i Nauki przepisy zostaje w pewien sposób zachwiana. W pierwszej kolejności należy podkreślić, że ministerstwo podważa istotę samorządu terytorialnego, zasadę samodzielności, która jest podstawową zasadą funkcjonowania jednostek samorządu terytorialnego, z czym Zgromadzenie Ogólne Związku Powiatów Polskich nie może się zgodzić. Natomiast kolejną kwestią jest pozycja jednostek samorządu terytorialnego w samym systemie oświaty, która zostaje zdezawuowana na rzecz właśnie kuratorów oświaty i kompetencji, które tym kuratorom będą przysługiwały.
Wielu starostów sygnalizuje, że to bardzo niebezpieczny zapis, taka zwiększona rola kuratora. Dlaczego może być to niebezpieczne?
Warto na wstępie wspomnieć, że kuratorzy oświaty już aktualnie mają szereg kompetencji, jeżeli chodzi o system oświaty, natomiast projektowana przez Ministerstwo Edukacji i Nauki nowelizacja spowoduje, że organy prowadzące jednostki samorządu terytorialnego w głównej mierze, ponieważ to one są w przeważającej części organami prowadzącymi szkoły i placówki publiczne, będą musiały każdą decyzję zarządczą skonsultować właśnie z kuratorem oświaty i uzyskać jego zgodę na planowane zmiany. To od kuratora oświaty będzie zależało, jaki dyrektor zostanie powołany na stanowisko właśnie dyrektora szkoły czy placówki, ponieważ kurator oświaty będzie miał w komisji konkursowej pięciu przedstawicieli, natomiast organ prowadzący tylko trzech. To kurator oświaty będzie mógł rozwiązać, mówiąc potocznie, stosunek pracy z dyrektorem szkoły, pomimo tego, że to organ prowadzący, jednostka samorządu pełni co do dyrektora szkoły obowiązki wynikające z zakresu prawa pracy. Dodatkowo też w przepisach prawa został skonstruowany taki katalog przesłanek, który uniemożliwi likwidację czy przekształcenie szkół i placówek publicznych, głównie ze względu na fakt wadliwej konstrukcji tego przepisu. Na takie zmiany jednostki samorządu terytorialnego i Zgromadzenie Ogólne Związku Powiatów Polskich nie może się zgodzić.
Do czego w takim razie sprowadzi się rola samorządów, jeżeli chodzi o oświatę?
Samorządy tak naprawdę, biorąc pod uwagę te zmiany, jeżeli one wejdą w życie, staną się jedynie odpowiedzialne za sferę techniczną, nie będą mogły podejmować żadnych kluczowych decyzji samodzielnie, a wręcz nie będą mogły w ogóle podejmować żadnych decyzji, ponieważ to ostateczny głos będzie należał właśnie do organu nadzoru pedagogicznego, ale co jest największym zagrożeniem, to to, że jednostki samorządu terytorialnego, organy prowadzące będą ponosiły konsekwencje tych decyzji podejmowanych na poziomie kuratora oświaty. Ponieważ to organy prowadzące jednostki samorządu terytorialnego będą uwikłane w sprawy sądowe pomiędzy właśnie pracownikiem, pracodawcą, czyli dyrektorami, którzy będą podnosili roszczenia w związku z rozwiązaniem stosunku pracy, stwierdzeniem jego wygaszenia przez kuratora oświaty. To jednostki samorządu terytorialnego będą zobowiązane finansować jednostki systemu oświaty, które są nierentowne, ponieważ uczęszcza do nich tylko kilku uczniów, więc te wszystkie obowiązki spoczną właśnie na jednostkach samorządu terytorialnego i na taki kierunek zmian nie możemy się kategorycznie zgodzić, tym bardziej biorąc pod uwagę, jaka jest skala niedoszacowania części oświatowej subwencji ogólnej już na ten moment.